Siema, siema, tutaj Nekuse i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj przychodzę do Was z Discordem. Właśnie nie przesłyszeliście się, otwieram swój serwer Discord, Nerdy Nekuse, do którego macie link w opisie, pierwszy link opisu oraz komentarz. Będziecie mieli przypięty właśnie z tym linkiem, co znajdziecie na serwerze i dlaczego warto do niego dołączyć. Warto do niego dołączyć, gdyż jest bardzo rozbudowany i będzie coraz bardziej rozbudowywany. Mamy ciekawą moderację. Są rangi między innymi jak Grizzly Bridger, Moonwalk Bridger i God Bridger, ale więcej dowiecie się na Discordzie, jak dołączycie do niego, więc zapraszam bardzo serdecznie. Będziemy tutaj również grać na live'ach. Jestem tutaj dość aktywny, będę. Ym, więc to było wszystko na dzisiaj. Pierwsza linijka opisu, zapraszam i siemka.